Hej, cześć, witajcie, witam was w kolejnym odcinku z serii Minecraft. A, ten nie można wyjść. Na wstępie oczywiście mówię, zostawcie łapkę w górę, jeśli ten wam, jeśli ten film wam się spodoba, zostawcie subskrypcję. Będzie mi naprawdę miło. No. A, i zapomniałem wam powiedzieć, albo nie wziąłem tamtego kotka, albo zginął. Bo jak e, przyszliśmy z tamtymi kotkami, to zorientowałem się, że burk, burka nie ma. No i właśnie dzisiaj idę zobaczyć, czy tam nie zostawiłem kota, bo tak to by się tepnął. Oho, deszcz pada. O, tak. Jest, przyda się zaraz. Oho, chyba będę musiał tam się przespać, bo nie wziąłem łóżka. Hmm, kurde, to mam jednak pecha. Jak nie znajdę teraz tej wioski. Bo patrzcie, słońce już... O nie, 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 szybko, szybko. Do wioski, do wioski, do wioski. Ty jeszcze jej nie widać. O, widać, widać. To znaczy nie wiem, gdzie ten kot by mógł być, jak nie tu. O tu. Jest burek, ale nie mamy łóżka. Przepraszam cię, burku, że cię zostawiłem. Świetnie. Gdzie? Chodź, chodź, no, no, chodź, no, no, chodź, chodź. No, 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 bum, dobra. Teraz szybko do łóżka. Run, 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 nie. No nie. Zombie, zombie tu jest, zombie tu jest.
Jest! Udało mi się, chyba się oddalił gdzieś. To piękne było zagranie. Dobra. Mam dwanaście chlebka. Ja myślałem, że wszystkie koty wziąłem. Dobra, e, tu był. Ile ich tu jest? To naprawdę. Tylko załamanie głowy z nimi. Do kaktusów, kurde. Czekajcie, pójdziemy do kaktusów. A nie, spowolnienie mi dali? Nie. Heh. Easy. Easy peasy lemon squeezy. Co? I co? No, chodź, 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 chodź. No, chodź, chodź. Dobra, cię z miecza pokonam już. Co, Pusia? Możecie słyszeć moją Pusię? To taka... A może cię nazwiemy Pusia? Chodź, Pusia. No, Pusia. Pusia, gdzie jesteś? Nie, tutaj nie przechodzimy. Chodź, Pusia. Gdzie ona? No, dobra. Kot mi tutaj chodzi. Dobra, nie chcę go uderzyć. Dobra. Kitka. Pusia, szybko chodź. Czekają na ciebie. Chodź, Pusia. No chodź, kć, kć. O, jaka słodziusia. No i na tego białego musiałem aż chyba trzy ryby, a tak to po jednej zjadły. I okidoki, co nie? Tamten, tamten najbardziej uciekał.
<clears throat> Jest. No, Pusia. Uważaj na kaktusa, kaktusy są złe. No jak widzicie, ta wioska już się rozwija. Jest kowal. Dobra. O, mamy ten od mapy, je. Yeah. Dobra, gdzie kotek? Jest, usiadła tu, kuci, kuci. Dobra. Co to za mapa? Hmm, hmm, hmm. Oj. Dobra. No. To już wiemy, gdzie był mój kot. A, i napiszcie mi, czy to coś oznacza w komentarzach, bo naprawdę nie wiem, czy tu jest skarb? Nie wiem. Dobra, w tej wiosce byśmy się żegnali. Cześć!